Wielkanoc to najważniejsze i najstarsze święto dla wszystkich katolików. Związane z nim są tradycje, a w tym tradycyjne wypieki. Cukiernie w okresie przedświątecznym przechodzą oblężenie.
Przede wszystkim ludzie kupują duże ilości mazurków, babek piaskowych, drożdżowe przede wszystkim, oblane czekoladą, babki z kakałem, no przeróżne babki, tak, także czekoladowe również.
Mazurek to bardzo ważne wielkanocne ciasto, które wszystkie cukiernie mają na stanie podczas świąt Wielkiej Nocy. Cukiernia domowa już przygotowała ich aż dwa tysiące.
Mazurek to jest też ciasto piaskowe przełożone, jak, jak mazurek polski to jest marmoladką, polany na wierzchu lukrem, ozdob, też ozdoba z, z różnymi owocami kandyzowanymi. Poza tym czekoladowy to, to, to jest taka specjalna receptura, to się nazywa się mazurek genesz, bo to się gotuje czekoladę właśnie ze śmietaną, ubija się i to jest taki właśnie, długo, może stać dłużej, to taki krem i on jest też bardzo smakowity.
Nie zabrakło również baranków wykonanych z kruchego ciasta. Wszystkie elementy ozdobne na wypiekach są wykonywane z wielką precyzją.
Te, te babki często dekorujemy jak, jakimiś jeszcze dodatkowymi ozdobami wielkanocnymi, jak jajeczka czy tam kurczaczki, albo po prostu z, z, zwyczajnym lukrem, żeby po prostu były takie świeżutkie i takie wyrośnięte, ładne.
Okres przedświąteczny to bardzo pracowity czas dla cukierników. Wszystko po to, aby klienci mogli choć raz w roku spróbować wypieku, którego nie mają okazji zjeść na co dzień. W tym roku najbardziej popularne są mazurki. Klienci równie chętnie kupują babki i nie zapominają również o standardowych ciastach, takich jak na przykład serniki.